Cześć. Chciałbym Wam przedstawić Tosię, uratowaną przez Was kilka dni temu. Proszę bardzo, to jest Tosia. O, widać, że Tosia ma katarek tu w nosku. To są zołzy. Będzie musiała kilka dni spędzić tutaj w boksie, zanim pójdzie do reszty koni. Przyjdzie weterynarz i da jakieś lekarstwa i ją wyleczy. I wtedy dopiero... O, widać, przymyka oczy. Chyba zmęczona jest tą podróżą, co? Zmęczona jesteś podróżą? Tak, tak więc przyjedzie weterynarz, daje coś na ten katarek, postoisz trochę w boksie, jak wyzdrowiejesz, to pójdziesz do, do reszty stada, do Lusi. Na pewno będzie musiał też przyjechać do Tosi Kowal, bo Tosi kopyta nigdy nie widziały kowala. O, proszę bardzo. To są te kopytka. Tak więc teraz w tym miejscu chcielibyśmy Wam podziękować z Tosią za to, że podarowaliście jej życie, za to, że jest u nas tutaj. Na pewno będzie jej tutaj dobrze. Tak. Jest dużo jedzenia, są duże łąki do chodzenia, jest owies, jest towarzystwo innych koni. Tak więc wszystko będzie dobrze, Tosiu. Pozdrawiamy. Cześć.